Witajcie, miłośnicy nauki! Zapraszam Was w kolejną fascynującą podróż do świata naukowych cudów. Czy zauważyliście kiedyś, ile rzeczy wokół nas porusza się po okręgu? To naprawdę magiczne, gdy zaczynasz na to zwracać uwagę. Jest wszędzie. Pomyślcie o kołach roweru, które obracają się nieustannie podczas jazdy, o Ziemi krążącej wokół Słońca, wykonującej pełen obrót co roku, a nawet o bączku, który wiruje bez ustanku, dopóki nie straci impetu. To jest właśnie ruch po okręgu i jest to fundamentalne pojęcie w fizyce. To nie tylko teoria, to coś, co widzimy i doświadczamy na co dzień. Czym więc dokładnie jest ruch po okręgu? Przyjrzyjmy się temu bliżej. To po prostu ruch obiektu po torze w kształcie okręgu. Możemy to zaobserwować w wielu różnych sytuacjach. Ten tor może być pełnym okręgiem lub jego częścią. Obiekt może poruszać się po zamkniętej pętli lub tylko po jej fragmencie. Ważne jest to, że obiekt zawsze porusza się po krzywej, zachowując stałą odległość od centralnego punktu. Zrozumienie ruchu po okręgu pomaga nam wyjaśnić, jak samochody pokonują zakręty, wykorzystując zasady siły dośrodkowej, aby bezpiecznie skręcać, jak satelity krążą wokół Ziemi, utrzymując się na swoich orbitach dzięki sile grawitacji, a nawet jak pralki wirują nasze ubrania, wykorzystując siłę odśrodkową do usuwania wody. To fascynujący temat z wieloma praktycznymi zastosowaniami. Od rollercoasterów w wesołych miasteczkach po orbity planet, ruch po okręgu jest wszędzie wokół nas. Jesteście gotowi, aby zagłębić się w ten temat i dowiedzieć się więcej o tym niesamowitym zjawisku? No to ruszamy. Na początek pomówmy o ruchu jednostajnym po okręgu. To podstawowe pojęcie w fizyce, które pomaga nam zrozumieć, jak obiekty poruszają się po torze kołowym. Ten typ ruchu opisuje obiekt poruszający się po okręgu ze stałą prędkością. Jest to fascynujące, ponieważ pomimo stałej prędkości, pod powierzchnią dzieje się coś więcej. Wyobraźmy sobie samochód poruszający się po idealnie okrągłym torze, ze stałą prędkością trzydziestu kilometrów na godzinę. To jest właśnie ruch jednostajny po okręgu. Samochód porusza się ze stałą prędkością, ale jego ruch nie jest wcale prostoliniowy. Teraz możecie pomyśleć, ale chwila, moment, skoro prędkość jest stała, to czy samochód nie porusza się ze stałą szybkością? To częste pytanie i ważna rzecz do przemyślenia. Rzecz w tym, że prędkość jest wielkością wektorową, co oznacza, że ma wartość, szybkość i kierunek. Tak więc, podczas gdy wartość prędkości pozostaje stała, jej kierunek ciągle się zmienia. Mimo że szybkość samochodu jest stała, jego kierunek ciągle się zmienia, gdy porusza się on po okręgu. Ta ciągła zmiana kierunku jest kluczowa dla zrozumienia tego ruchu. A ponieważ prędkość się zmienia, wiemy, że musi istnieć przyspieszenie. To przyspieszenie nie jest skierowane w kierunku ruchu, ale w stronę środka okręgu. To prowadzi nas do kolejnego ważnego pojęcia – przyspieszenia dośrodkowego.
Jest to przyspieszenie skierowane do wewnątrz, które utrzymuje obiekt na torze kołowym, uniemożliwiając mu poruszanie się po linii prostej. Przyspieszenie dośrodkowe jest kluczem do zrozumienia ruchu po okręgu. To podstawowe pojęcie w fizyce, które wyjaśnia, jak obiekty poruszają się po zakrzywionym torze. Jest to przyspieszenie, którego doświadcza obiekt, gdy porusza się po okręgu. Bez tego przyspieszenia obiekt po prostu poruszałby się po linii prostej z powodu bezwładności. Słowo dośrodkowe oznacza dosłownie szukające środka. I właśnie to robi to przyspieszenie. Zawsze wskazuje środek okręgu. Ten wewnętrzny kierunek jest niezbędny do utrzymania ruchu po okręgu. Wyobraźcie sobie, że obracacie piłkę przywiązaną do sznurka. Gdy ją obracacie, czujecie napięcie sznurka, który ciągnie piłkę w kierunku waszej ręki. Piłka chce polecieć prosto, ale sznurek ciągnie ją z powrotem do środka. To doskonały przykład siły dośrodkowej w działaniu. To wewnętrzne przyciąganie to właśnie siła dośrodkowa i to ona powoduje przyspieszenie dośrodkowe. Bez tej siły piłka nie poruszałaby się po okręgu. Wartość przyspieszenia dośrodkowego można obliczyć za pomocą wzoru A, S A, W od W R, gdzie A to przyspieszenie, W to prędkość obiektu, a R to promień okręgu. Ten wzór pomaga nam określić ilościowo zależność między prędkością, promieniem i przyspieszeniem. Oznacza to, że im szybciej porusza się obiekt lub im mniejszy jest okrąg, tym większe jest przyspieszenie dośrodkowe. Zrozumienie tej zależności jest niezbędne do rozwiązywania różnych problemów, od projektowania bezpiecznych dróg po planowanie misji kosmicznych. Ruch jednostajny po okręgu może brzmieć jak coś egzotycznego, ale przykłady znajdziemy wszędzie wokół nas. Oto tylko kilka z nich. Karuzela łańcuchowa. Krzesełka na karuzeli łańcuchowej poruszają się ze względnie stałą prędkością, wykonując ruch jednostajny po okręgu. Satelity. Satelity krążące wokół Ziemi ze stałą prędkością to kolejny przykład ruchu jednostajnego po okręgu. Grawitacja Ziemi zapewnia siłę dośrodkową, która utrzymuje satelitę na orbicie. Wentylator sufitowy. Łopatki wentylatora sufitowego, obracające się ze stałą prędkością, demonstrują ruch jednostajny po okręgu. Te przykłady pokazują, że ruch jednostajny po okręgu jest bardziej powszechny, niż mogłoby się wydawać. Część piąta. Ruch niejednostajny po okręgu. Zmiana tempa. A teraz przyspieszmy trochę. Co się dzieje, gdy prędkość obiektu poruszającego się po okręgu nie jest stała? Wtedy właśnie wkracza do gry ruch niejednostajny po okręgu. Wyobraźcie sobie roller coaster pokonujący pętlę. W miarę jak wagonik wznosi się na pętlę, zwalnia, a gdy z niej zjeżdża, przyspiesza.
Wagonik nadal porusza się po okręgu, ale jego prędkość się zmienia, co czyni ten ruch niejednostajnym. W ruchu niejednostajnym po okręgu obiekt doświadcza zarówno przyspieszenia dośrodkowego, ponieważ zmienia się kierunek jego ruchu, jak i innego rodzaju przyspieszenia, zwanego przyspieszeniem stycznym. Część szósta. Przyspieszenie styczne. Przyspieszanie i zwalnianie. Przyspieszenie styczne to tempo zmian prędkości obiektu poruszającego się po okręgu. Nazywa się je stycznym, ponieważ jest zawsze skierowane stycznie do okręgu, czyli wzdłuż toru ruchu obiektu. Jeśli obiekt przyspiesza, przyspieszenie styczne ma ten sam kierunek co prędkość obiektu. Jeśli obiekt zwalnia, przyspieszenie styczne ma kierunek przeciwny do prędkości obiektu. Wyobraźcie sobie samochód, który przyspiesza, opuszczając rondo. Samochód doświadcza zarówno przyspieszenia dośrodkowego, aby utrzymać się na zakrzywionym torze, jak i przyspieszenia stycznego, aby zwiększyć swoją prędkość. Część siódma. Przyspieszenie całkowite. Łącząc przyspieszenie dośrodkowe i styczne. W ruchu niejednostajnym po okręgu zarówno przyspieszenie dośrodkowe, jak i styczne działają na obiekt jednocześnie. Te dwa przyspieszenia są do siebie prostopadłe, co oznacza, że działają pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Aby znaleźć całkowite przyspieszenie obiektu, musimy zastosować dodawanie wektorów. Wektor całkowitego przyspieszenia będzie wskazywał gdzieś pomiędzy wektorami przyspieszenia dośrodkowego i stycznego, w zależności od ich wartości i kierunku. Wartość całkowitego przyspieszenia można obliczyć za pomocą twierdzenia Pitagorasa, ponieważ przyspieszenie dośrodkowe i styczne tworzą przyprostokątne trójkąta prostokątnego, a przyspieszenie całkowite reprezentuje przeciwprostokątną. Część ósma. Przykłady ruchu niejednostajnego po okręgu w życiu codziennym. Ruch niejednostajny po okręgu jest tak samo powszechny jak ruch jednostajny po okręgu. Oto kilka przykładów. Rollercoastery. Jak wspomnieliśmy wcześniej, rollercoastery ciągle zmieniają prędkość, pokonując pętle i zakręty, co czyni je klasycznymi przykładami ruchu niejednostajnego po okręgu. Samochody na krętych drogach. Gdy samochód przyspiesza lub zwalnia na zakręcie, wykonuje ruch niejednostajny po okręgu. Planety krążące wokół Słońca. Wierzcie lub nie, planety nie krążą wokół Słońca po idealnych okręgach. Ich eliptyczne orbity oznaczają, że poruszają się z różnymi prędkościami, a zatem wykonują ruch niejednostajny po okręgu. Jak widać, ruch niejednostajny po okręgu jest wszechobecny w naszym wszechświecie. Część dziewiąta. Podsumowanie, koniec podróży. To była fascynująca przejażdżka. Poznaliśmy fascynujący świat ruchu po okręgu, od stałego wirowania bączka po zmienne prędkości rollercoasterów. Dowiedzieliśmy się o przyspieszeniu dośrodkowym, wewnętrznej sile, która utrzymuje obiekty w ruchu po okręgu, oraz o przyspieszeniu stycznym, które pojawia się, gdy obiekt zmienia prędkość, poruszając się po okręgu.
Zrozumienie tych pojęć pomaga nam wyjaśnić szeroki zakres zjawisk w naszym wszechświecie, od ruchu planet i gwiazd po projektowanie dróg i atrakcji w wesołych miasteczkach. Część dziesiąta. Dalsze badania. Kontynuuj eksplorację. To dopiero początek naszej podróży po świecie ruchu po okręgu. Jest tak wiele więcej do odkrycia i zbadania. Jeśli chcecie zgłębić ten temat, zachęcam do zapoznania się z pojęciami takimi jak prędkość kątowa, przyspieszenie kątowe oraz związek między wielkościami liniowymi i kątowymi w ruchu po okręgu. Możecie również zbadać, jak ruch po okręgu wiąże się z innymi dziedzinami fizyki, takimi jak energia kinetyczna ruchu obrotowego i moment siły. Pozostańcie ciekawi świata i pamiętajcie, świat jest pełen niesamowitej nauki, która czeka na odkrycie.